Ja uważam, że to nie jest problem, że to jest dobre dla drużyny, że ma wielu zawodników, którzy pokazują wysoki poziom. Dzięki temu ona może być bardzo kompetytywna i walczyć o wysokie cele. Zresztą naszym celem jest to, żeby być topowym klubem i topową drużyną. Ja jestem bardzo zadowolony z moich zawodników, z Juana, Rafy, Maxa i Toma i uważam, że oni mogą grać ze sobą naprzemiennie. Ja nie mam z tym problemu, uważam, że to stanowi siłę naszej drużyny.
Maybe some questions for Timmy, because we are 12 minutes from training. So,
Timmy, back on the European plan, do you miss it? Did you miss it?
Of course, I missed it.
Yeah, but I mean, the whole package, the flights and the...
Why not? I like to travel, so.
What's the feeling?
No, it's good to play these games again. So that keeps you fit. You have to take care of your body, and every 3 games you have 3 days you have a game. And that's why coach also tells us we need the full squad, because we need fresh players, and that's the reason we can change a little bit. But it's okay. We have a good selection. We have a good and strong squad, and the guys deserve to be here. And not only the old guys, but the young guys also. And they have to enjoy it, and we will play a good game tomorrow.
Timmy, czy ty jesteś zadowolony z tego, że wracasz do rozgrywek europejskich, do tego całego zamieszania związanego z rozgrywkami europejskimi, podróżami i tym podobne? Tak, ja bardzo lubię podróżować. Jestem bardzo szczęśliwy, że znowu występuję na arenie europejskiej. Dzięki temu czuję się dobrze, czuję się w dobrej formie, sprawny, ponieważ mamy co 3 dni mecz, więc <coughs> cały czas pracujemy na wysokich obrotach. Jak powiedział trener, no naszym podstawowym tutaj celem i zadaniem jest utrzymać świeżość w związku z tym rozgrywaniem meczów co 3 dni. I tak naprawdę mamy bardzo dobry zespół, bardzo dobrą selekcję zawodników, tak naprawdę pełen skład i trzeba również nie tylko docenić tych starych zawodników, ale także tych młodych i pozwolić im grać.
Tomorrow is a milestone game for you. 50th game in European game for Bruges. How do you feel about it the night before?
They told me this morning, so I didn't even know. So it doesn't matter if it's the 50th or the first. You have to play the game and try to win it. That's all.
Nothing special?
Maybe I get flowers, I don't know. <laughs>
You can give the flowers.
Okay.
It means something if you played 50 games for one team in Europe.
Yeah, and we don't want to stop it this year, so we want to achieve something more and not only the 50th or the 51, 51st. So we want to go on, and I hope we will achieve this season some more games.
What was the most memorable game in the season?
I don't think about history. <laughs> I want to do something tomorrow and not live in the past.
Timmy, czy to jest dla Ciebie wyjątkowe spotkanie w związku z tym, że to jest Twój 50. mecz w Bruges w rozgrywkach europejskich? Jakoś nie myślę o tym, nie wiem. Dzisiaj rano mi o tym powiedziano i dzisiaj rano mi o tym powiedziano. Może dostanę kwiaty. Natomiast no, naszym celem jest osiągnięcie wysokiego pułapu w tych rozgrywkach, a nie tylko rozegranie 50 czy 51 meczu. Nie mam też jakiegoś spotkania, które pamiętam szczególnie, bo po prostu nie zastanawiam się nad takimi sprawami.
Ja jeszcze pytanie, czy fakt, że Brugge rozegrało dopiero pierwszy mecz w tym sezonie, a Śląsk ma za sobą już cztery, może mieć jakieś znaczenie jutro?
Do kogo pytanie?
Do piłkarza jak już.
Timmy, do you think that the fact that you played only one game so far in this season and Śląsk played four, do you think that this might make a difference tomorrow?
I don't know. I think they already started a few weeks ago, so they are in a good rhythm. But I don't think that will be a problem for us. We are in good shape and we have a good squad. So I think it will be a very interesting game tomorrow.
Oczywiste jest to, że Śląsk już jest jakby w rytmie rozgrywek, bo już rzeczywiście to będzie jego kolejny mecz, a nasz dopiero drugi, ale nie sądzę, żeby to było problemem. Mamy dobrą drużynę i myślę, że jutrzejsze spotkanie będzie bardzo interesujące.
One last question, because we have to go training.
Timmy, the Bondsparket, they made an appeal to get you suspended. How do you feel about it?
It's all about Friday, so I cannot influence it in this moment. So we have to wait.
Could you repeat the question, please?
Yeah.
For the situation.
Timmy got a red card last week. He got his sentence was put away, but now the league has gone into an appeal, and it's coming on Friday. It's for Belgium.
Okay. W związku z czerwoną kartką, którą zawodnik otrzymał w piątkowym meczu, pytanie padło, co sądzi na ten temat, ponieważ kartka ta została jakby zawieszona, natomiast poszło o odwołanie. I oczywiście jakby nie myślę o tym, to jest sprawa z piątku, będę się nad tym zastanawiał później.
Okay, thank you very much.
Thank you.